Witam, z tej strony Cewka. Chciałbym dzisiaj nagrać dla was film, filmik z P S A dwa tysiące piętnaście, gdzie zagram sobie mecz Ligi Mistrzów w karierze Master League. Jest to drugi sezon, gdzie gram Borussią Dortmund i akurat tak wypadło, że jestem w jednej szesnastej finału Ligi Mistrzów i gram z Manchester United. Zobaczmy sobie na składy, jakie przystąpią do tego meczu. Ja gram swoim najlepszym ustawieniem. Akurat mój obrońca jest kontuzjowany, więc zagra Sokratis. Myślę, że takie ustawienie jest optymalne. W przerwie sobie puścimy, myślę, Jacksona Martineza, który spisuje się bardzo dobrze w ostatnim czasie. A póki co takim składem przystąpimy do tego meczu. Mam nadzieję, że, że uda nam się wywieźć, wywieźć, wygrać ten mecz i zrobić sobie zaliczkę przed meczem rewanżowym. Pokażę wam, jak wygląda ten P S i przyjrzyjcie się dokładnie, bo jest na co patrzeć.
It's taken a while, but at last we are at the knockout stage.
Yes, there's no doubt that players from both sides will be going all out for the win at this stage. They simply have to.
Dortmund against Manchester United.
Jak widzicie, grafika jest nieporównywalna do FIFA, także jeżeli macie fi-, macie dość FIFA, to
Warm welcome to all of you, John Champion and Jim Beglin on commentary.
Hi, John. It's brilliant to be here with this fantastic atmosphere.
polecam wam tego P S A, a szesnastka będzie na pewno jeszcze lepsza.
Really is a treat.
It is knockout football from here on in.
Yes, there's so much at stake at this stage. Both sides are desperate for the win. There should be absolutely no lack of passion from the players and their respective supporters.
And the lineups for today.
W bramce Weidenfeller, od prawej Piszczek, w środku Hummels, Sokratis, na lewej Dur, w środku Casemiro, Gündogan, Kagawa, na prawej Salah, na lewej Reus, z przodu Aubameyang. Manchester United w składzie, w bramce Victor Valdés. Od prawej strony Rafael, Rojo, Smalling, Blind, Herrera, Beckham, Mata, Scholes i z przodu Van Persie razem z Falcao.
To będzie na pewno dobry mecz, bo grają ze sobą dwie dobre, ofensywne drużyny. Zaczynamy.
Away we go then.
Gündogan do Casemiro. Durm lewym, lewą stroną. Wycofają do Hummelsa.
Mats Hummels.
Hummels już na prawą stronę do Łukasza Piszczka. Piszczek do Salaha.
Lucas Piszczek.
Salah jest bardzo szybkim zawodnikiem. Już daje.
Long ball over the top.
Ale wychodzi Victor Valdes z bramki. Sokratis wygra głowę. Nie, Falcao powalczył o tą piłkę.
Ander Herrera. He surges forward.
Jeszcze raz Falcao do Van Persiego.
Van Persie.
Van Persie broni Weidenfeller.
Right idea.
Dobra interwencja naszego bramkarza.
Wrong execution.
Już jest Marco Reus.
Yeah, he certainly didn't keep them guessing with the lob.
Zdecydowanie najlepszy zawodnik Borussii Dortmund.
Well, that should set them on their way and get into a nice rhythm.
Chociaż cała drużyna gra dobrze w tym sezonie.
The early signs are very encouraging now.
Salah dośrodkowanie w pole karne.
It's just going to pass through to the other side.
Jest tam David Beckham. Tak a propos, David Beckham i Paul Scholes grają w Manchesterze, bo
It's got to say that wasn't the best of crosses. Van Persie.
na jakiś tam okres ich przyniosłem.
Falcao.
Po prostu. I przed tym, przed tym nagraniem tego nie cofnąłem.
Well beaten to the ball there.
Dlatego tak to wygląda, jak wygląda.
Pierre Aubameyang.
Jest Marco Reus już.
Looking to exploit the space.
Wchodzi w pole karne. Marco Reus. Do prawej nogi. Uderzenie! Broni Victor Valdes. Jeszcze Salah. Walczyliśmy rzut rożny. W sumie może ściszę trochę trybuny.
Casemiro will swing one in.
Tak chociaż do czwóreczki, żeby to nie zagłuszało. Casemiro, dośrodkowanie w pole karne. Tam ma, ma kto straszyć. Ale nic z tego nie wyszło.
Back it goes.
Wycofanie do Sokratisa. Sokratis do Hummelsa.
Papastopoulos.
Para środkowych obrońców rozgrywa piłkę. Podanie do Erika Durma. Durm do Reusa. Reus. Durm idzie na obieg. Durm do Reusa. Dwójkowa akcja.
Possibility of a shot.
Reus uderzenie. Broni Victor Valdes.
That's unfortunate.
Ale chyba nie będzie rożnego. Nie, jednak będzie.
So, how will they work this one?
Marco Reus. Znowu rzut rożny.
Leap for the header.
Znowu Aubameyang, ależ tym razem bardzo niecelny strzał.
Really close.
Well, when he struck that, he must have thought it was going in.
Rozpocznie Victor Valdes od bramki.
Such margins of success and failure in this game. That was so close.
Casemiro. Wygrywa głowę z Falcao.
Casemiro puts the ball up straight from a goal kick. Up he goes.
Salah jest bardzo szybkim zawodnikiem. Bierze grę na siebie. Salah. Salah jest już w polu karnym. Prawa noga.
Shoot here.
Ale prawej nogi to raczej nie ma ten zawodnik.
Juan Mata.
Falcao do Van Persiego.
Still, I'm afraid, goalless.
Dwójkowa akcja tych napastników. Podanie do Beckhama na prawą stronę. David Beckham. On ma idealne centry.
Low ball in.
Tego trzeba się obawiać.
Van Persie.
Ale jest na posterunku Weidenfeller.
Manchester United with a big chance and a big miss.
Już rozpoczyna grę do Salaha. Nie, to Gündogan. Piszczek.
Lucas Piszczek.
Piszczek.
A long ball into space.
Już prostopada piłka do Aubameyanga, ale Victor Valdes na posterunku.
The keeper's got it.
Borussia musi zacząć grać troszkę piłeczką, bo na razie się ganiamy od bramki do bramki. Aubameyang rzuca na Salaha, nie. Jednak Rojo, dobra interwencja.
Referee's had a good look and in the end gives a corner.
Znowu kolejny rzut rożny.
Plenty of options.
Marco Reus.
Who's he looking to pick out?
Kolejne dośrodkowanie.
Up for the header.
I wybija z linii zawodnik Manchesteru, ale Casemiro się myli.
Casemiro. Oh, so close.
Niestety obok bramki, ale tutaj piękna interwencja Andera Herrery na linii bramkowej.
They couldn't have hit that any better. Any other time it would have sneaked in. That would have caused another try, though.
Mogło być jeden do zera dla Manchesteru United, ale jeszcze trzeba trochę powalczyć, żeby tę bramkę zdobyć. Casemiro znowu wygrywa kolejną głowę.
Oh, he's got it back straight from the goal kick.
Pierre-Emerick Aubameyang. Aubameyang, uderzenie.
And he shoots.
Broni Valdes. Wybija na out.
Has just about been dealt with.
Smalling. Na razie Dortmund na tarczy, Manchester troszkę nie może się otrząsnąć.
Kagawa.
Kagawa.
You have to admire that control.
Kagawa już jest w polu karnym. Jest rzut karny.
Absolutely no need for that. A silly challenge.
Rojo nieprzepisowo zatrzymuje Kagawę.
It's a penalty. The players protesting, but the referee merely waves them away.
No i Dortmund stanie przed szansą zdobycia pierwszej bramki w tym meczu.
It's a penalty.
Ale wykorzystanie kar-, ale karny też nie jest gol, jak to mówią. Dlatego trzeba go jeszcze strzelić.
This could be the first goal of the match.
Podchodzi do niego Marco Reus.
Can he find the net?
Marco Reus!
He buries it to give his side a precious lead.
Na spokoju i na jeden do zera dla Dortmundu. Cieszy się stadion Borussii.
He made no mistake from the spot.
Oni są obrońcami tego tytułu.
And it only took a little drop of the shoulder to send the keeper completely the wrong way.
To znaczy walczą o obronę tytułu, bo w tamtym sezonie wygrałem z Borussią Ligę Mistrzów, z Juventusem Turyn w karnych.
Didn't he take it well?
I teraz staram się obronić ten tytuł.
So we resume at one nil.
Nie wiem, czy mi się to uda, ale na razie trzeba pokonać Manchester United.
Oh, they've done well to take the lead there, but they can't let their opponents back in. Have to stay focused.
Casemiro. Jak na razie zagrał dobry mecz. Gra dobry mecz.
Rafael.
Rafael.
Ander Herrera.
Ander Herrera. Falcao. Robin, Robin van Persie.
Falcao.
Hummels. Prostopada piłka, ale Ander Herrera przecina.
Here's Falcao.
Już jest znowu Falcao. Sokratis Papadopoulos. Jest Rafael. Już jest w polu karnym.
Now there's a platform for a counter-attack.
Prawy obrońca.
He surges forward.
Lobik, ale poprzeczka ratuje Dortmund.
Saved by the crossbar.
No nieźle się zapędził prawy obrońca Manchester United pod pole karne Borussii Dortmund. Było groźnie. Weidenfeller już wybija piłkę. Aubameyang powalczy ze Smallingiem, ale Smalling jest dobry w powietrzu.
Kagawa.
Kagawa do, do Reusa, ale niecelnie, niestety niecelnie.
The idea was there, execution wasn't.
Rojo do Smallinga, znaczy do Rafaela, przepraszam.
Rafael.
Rafael do Davida Beckhama. David Beckham spróbuje pograć ze Scholesem. Wychodzi Weidenfeller z bramki.
And that's gone straight to the keeper.
Już druga strona uruchomiona jest Erik Durm.
Casemiro.
Dortmund potrzebuje jakiejś dobrej akcji.
Kagawa.
Kagawa tutaj jest łącznikiem między napastnikami a pomocnikami.
Ball over the top.
Rafael. The danger was there.
Sokratis do Weidenfellera.
He dealt with it well.
Dortmund ma wynik, także nie musi się śpieszyć. Ale przydałaby się jeszcze jedna bramka w tym meczu, żeby mieć zaliczkę przed rewanżem, bo na Old Trafford na pewno nie będzie łatwo.
Mats Hummels. Lucas Piszczek.
Salah znowu do Aubameyanga, ale taki styl gry niestety nie wychodzi Borussii Dortmund, trzeba się wziąć w garść i zacząć konstruować jakieś akcje.
Knocks it through to the front line. Goalkeeper's got a hold of it. Rafael.
Bo na razie to słabo to wygląda.
Ander Herrera.
Znowu Falcao i znowu Sokratis.
Falcao.
Sokratis nie do przejścia jak na razie. Ale Ander Herrera tutaj kolejny odbiór. Kolejne przejęcie piłki.
Ball forward. Played into space out wide.
Falcao już jest w polu karnym.
Van Persie.
Podanie do Van Persiego i niestety samobój.
And he's got a goal!
Łukasz Pisz, od Łusz-, od Łukasza Piszczka odbija się ta piłka i Robin Van Persie po rykoszecie zdobywa bramkę.
Find some words to do justice to that goal.
Także już ma Manchester bramka na wyjeździe, to jest dla nich lepszy wynik niż dla Borussii Dortmund.
Van Persie is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom. I think he was gifted that goal. His reputation should have been warning enough for them.
Już jest Kagawa. Kagawa do Aubameyanga. Aubameyang, ale źle się zabrał.
So we resume with the scores back level.
Well, in a tight game like this, there was all...
Powinien zabrać się do boku i minąć Valdeza, ale koniec pierwszej połowy
Half-time is now upon us.
kończy się wynikiem jeden do jednego. Po lepszej grze Dortmundu, ale też ciekawych akcjach Manchester United.
Our sides once level, one goal each.
Na razie Dortmund lepszy i to zdecydowanie. Ale Manchester wyprowadził jeden atak i ten jeden atak zakończy się bramką, także Borussia musi wziąć się w garść.
So the teams resume all square.
Musi na pewno wygrać to spotkanie, bo za to zasługuje.
Blind thumps it long. The goalkeeper's dealt with it.
Weidenfeller już do Piszczka, Łukasz Piszczek, Gündogan, Casemiro, ale złe podanie Gündogana.
Lukas Piszczek. Chance to counter-attack here.
Przejęcie Manchester United, Eric Durm, ale Eric Durm do końca krył Radamela Falcao, co nie pozwoliło mu oddać dobrego, czystego strzału.
Pass cut out. And the keeper has claimed it. Lukas Piszczek. On his own.
Łukasz Piszczek do Salaha, ale Salah niestety zamiast wyjść do grania to uciekł już.
He was well positioned. Good defending there.
I przez to robi się strata.
Smalling.
Borussia musi uspokoić trochę tą grę.
Falcao showed a great desire to get to the ball.
Casemiro do Reusa, Marco Reus, musimy częściej go wykorzystywać, to jest na pewno nasz najlepszy zawodnik.
Couldn't do much with it. Pierre Aubameyang knocks it through.
Do Salaha, Salah jest bardzo szybki.
Shoots.
Ależ piękna bramka! Salah na dwa do jednego. Cóż za uderzenie od słupka.
It's the ideal start to the second half.
Stadion się cieszy, a Salah robi cieszynkę.
That really tested the strength of the net.
Is it just me or did he make that look very, very easy?
Piękna bramka, na pewno doda mu wiary w swoje umiejętności.
That was terrific skill and composure from him.
Będzie grał lepszy mecz, jak na razie Salah troszkę niewidoczny.
Finished with such aplomb.
Eric Durm tutaj gratuluje Salahowi. Stadion się cieszy. Słychać śpiewy na trybunach.
Ale naprawdę to było piękne uderzenie. Kamera z góry. Zobaczmy jeszcze raz. Salah wypuszcza sobie piłkę i idealne, mierzone uderzenie. Czego chcieć więcej? Nasz nowy nabytek pokazuje, że to były dobre wydane pieniądze. I mamy dwa do jednego w tym ciekawym meczu.
They now lead by one goal.
Ander Herrera strata, ale Rojo szybko naprawia ten błąd kolegi. Łukasz Piszczek.
Kagawa.
Kagawa. Do Salaha, Salah, Salah. Czeka aż Aubameyang się wysunie na pozycję, ale Rojo dzisiaj zagra dobry mecz, jak na razie gra bez żadnych większych błędów.
Ander Herrera. Juan Mata.
Gündogan próbował prostopadłej piłki do Aubameyanga, ale niestety się nie udało. Zaraz będzie trzeba zrobić zmiany.
It's Van Persie.
Casemiro. Jak na razie gra dobre zawody.
Kagawa. Moving forwards.
Kagawa już powoli traci siły, ale dobre prostopadłe podanie przecina znowu Rojo.
Juan Mata.
Czas na zmiany. Kagawa zejdzie, wejdzie za niego Jackson Martinez. Myślę, że to będzie dobra zmiana. Royce dzisiaj słabo zagra gra, gra mecz, także wejdzie Bolasie, nasz nowy nabytek. Oraz Banega za Gündogana, gdyż też nie idzie za bardzo temu zawodnikowi. I zmienimy ustawienie na cztery cztery dwa, gdzie Aubameyang będzie grał razem z Jacksonem Martinezem z przodu. Mam nadzieję, że to da jakoś jeszcze jedną bramkę, ale tym razem Hummels czyści, czyści Van Persiego i dobrze wprowadza piłkę, a jednak nie.
He's looking to find his front men.
Jednak przecina to znowu Ander Herrera, David Beckham.
Dortmund yet to make a substitution here.
David Beckham, dziś Casemiro dobry, dobry w defensywie.
Pierre Aubameyang.
Pierre-Emerick Aubameyang poradzi sobie z Marcosem Rojo, ale Rojo go jeszcze goni i Rojo przepycha Aubameyanga.
Break is off.
Na pewno jest silniejszy fizycznie.
Made a decent run towards the box, but he was